Witam, mam na imię Robert i opowiem wam historię mojego życia. Zacznijmy od tego, że nie miałem łatwego dzieciństwa. Rodzice nie byli sprawiedliwi wobec mnie. Dostawałem kary za nic, byłem bity, nie mogłem wyjść na pole ani pobawić się z kolegami. Zabraniali mi oglądać telewizji ani się bawić. Miałem się uczyć w zamkniętym pokoju. Najgorsze zaczęło się w gimnazjum. W wakacje zbierałem maliny i udało mi się uzbierać na dotykowy używany telefon. Wszyscy koledzy i koleżanki odwrócili się ode mnie. Każdy mnie zaczepiał, a szczególnie jeden chłopak. Pod wpływem emocji uderzyłem go, łamiąc mu nos. Jego gang rzucił się na mnie i kopali mnie, jak leżałem na ziemi. Wybili mi dwa zęby, a im się upiekło. Dostałem karę na wszystko. Telewizję, wychodzenie z pokoju i w dodatku mój tata wziął młotek i roztrzaskał mój telefon. W dodatku powiedział, że dobrze zrobili. Nie wiedziałem o tym, po prostu mi go zabrał. Mimo tego, że należał w stu procentach do mnie i kupiłem go za swoje pieniądze, a on go zniszczył. Dowiedziałem się o tym i się zdenerwowałem. Siedząc w pokoju nie miałem nic do roboty, więc zacząłem pakować. Gdy skończyłem osiemnaście lat, poznałem mojego przyjaciela Michała. Uwierzcie mi, że jest dobrym człowiekiem. Zapoznał mnie z Bartkiem. Bartek też okazał się bardzo miły. Zaproponowali mi stworzenie gry na urządzenia mobilne. Zgodziłem się i była to moja najlepsza decyzja w życiu. Nasza gra stała się popularna i zarabiamy dużo pieniędzy na reklamach i mikropłatnościach. Zatrudniliśmy kilku ludzi do zrobienia następnej gry, która również okazała się sukcesem. Jakiś czas później dowiedziałem się, że mój ojciec nie żyje. Nawet nie poszedłem na jego pogrzeb i bardzo się z tego cieszę, bo go nienawidziłem. Jakiś czas później mój kolega Michał zachorował na raka. Był to dla mnie cios, ponieważ był dla mnie jak brat. Michał nie próbował się nawet leczyć. Pewnego dnia Michał wyzdrowiał. Nawet się nie leczył, a nowotwór zniknął. Jakiś czas później w zimę, gdy byłem sam w domu i pracowałem na komputerze, zadzwonił dzwonek. To była moja matka. Nie była w stanie się sama opłacić po śmierci ojca, więc musiała sprzedać dom i przyszła do mnie. Miałem ją wpuścić, ale przypomniało mi się, jak podżegała ojca, aby bił dalej i mocniej. Przypomniało mi się, jak nie dostawałem jedzenia za złe oceny oraz jak szczuła mnie psami również za złe oceny w szkole. Przypomniałem jej o tym i powiedziałem, nie wpuszczę cię do domu. Po czym zamknąłem drzwi. To było świetne uczucie, zemścić się na kimś. Moja matka pewnie już nie żyje. Na pewno zamarzła. Nie wiem, możecie myśleć, że jestem zły i okrutny, ale nigdy w życiu się nie poddałem, pomimo wszelkich przeciwności. Karty odwróciły się i teraz ja wydaję wyrok. Jestem szczęśliwy. Jeżdżę po świecie i bawię się. Chodzę na wesołe miasteczka, skaczę ze spadochronu i trenuję sztuki walki mieczem świetlnym w Singapurze. Tak, lubię Star Wars. Nigdy się nie poddawajcie, nigdy.
Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.